Główny Urząd Statystyczny przedstawił szybki szacunek produktu krajowego brutto dla polskiej gospodarki. Wynika z niego, że nastąpił wyraźny wzrost. Jeśli te dane się potwierdzą, będzie to oznaczało dobrą wiadomość dla naszego kraju. Z danych opublikowanych przez G U S wynika, że w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, niewyrównanym sezonowo, nastąpił wzrost P K B realny o trzy przecinek cztery procent w porównaniu rok do roku wobec wzrostu trzy przecinek dwa procent w analogicznym okresie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Analitycy największych banków w Polsce po ogłoszeniu danych przez G U S poinformowali, że właśnie takich danych się spodziewali. Przedstawiciele I N G w mediach społecznościowych podkreślili, że polska gospodarka nabiera tempa. O tym, że niespodzianki nie było zgodnie, podkreślali przedstawiciele innych banków. Analitycy z Aliora zaznaczyli, że obserwowaliśmy kontynuację umiarkowanego ożywienia. W drugiej połowie roku oczekujemy przyspieszenia wzrostu z mocniejszym popytem konsumpcyjnym i inwestycyjnym. Mamy swoje bolączki, ale na tle naszego najbliższego otoczenia pod kątem wzrostu gospodarczego wciąż wyróżniamy się pozytywnie, napisali na X. Więcej dowiesz się na f x mag kropka p l.